Dzisiejszy trening na klatkę zaczynamy od rozpiętek głową w dół. Zaczęliśmy od ciężaru 12, 15, 18, dwie serie i ostatnia 22. Kąt taki mniej więcej, jak widzicie, poniżej 45 stopni. Amplituda ruchu w miarę pełna. Ja to tutaj też troszeczkę inaczej to robię. Staram się nie rotować tak dłońmi. Mam cały czas stałe napięcie tutaj pomiędzy środkiem klatki piersiowej a rozciągnięciem. Może tego nie widać, ale nie popuszczam w ogóle tych mięśni, więc to, że tutaj nie dochodzę dłońmi do końca, to po prostu jest cała praca polega na tym, żeby nie odpuścić tego napięcia. No, ciężary nie są duże, ale jakiś tam ja zawsze czuję tutaj lewą stronę, więc staram się nie przesadzać. Później przeskoczyliśmy na wyciskanie głową do góry. Kąt też poniżej 45 stopni, z tym, że odwrócony. Zaczęliśmy od ciężaru. Och, no, przepraszam. Takiego wstępnego, zawsze wstępny. Przy zmianie kątów robię takie wejścia, więc jest, było 60, później od razu setka, 120, no już na 120 zostaliśmy. No to taki ciężar, że można trenować akurat, no to są takie serie właściwe. Ja robię pełną amplitudę ruchu. No zawsze jest taka obawa, że może się tutaj coś wydarzy przy takim dużym skoku z reguły, jak się tam skacze po 40 kg na ciężarze. No ale już po jednym ćwiczeniu takim wstępnym i takiej serii wstępnej to jeszcze nigdy mi się nic nie wydarzyło. Kolejno wyrównaliśmy ławkę do poziomu. Heniu się tutaj do nas podłączył. I ja wykonałem jedną serię też wstępną na 60, później już na 80 jeszcze trzy serie takie właściwe i to już był cały trening. Do czego uczulam? No, chodzi do mnie wiele osób i robią dużo większe objętościowo treningi niż ja, a mają mniejszą formę zaawansowania, więc raczej bym ten trening ukracał niż przedłużał.